Która jest martwa. Ta, która jest dobra, to sobie odleci. I tutaj postawimy półkorpus. Tu postawimy teraz półkorpus. Będziemy chcieli dostać się do korpusu i zobaczyć, jak tam sytuacja jest w korpusie. Czyli półkorpus jest zdemontowany. Żeby zobaczyć, co się dzieje w tych ramkach, ewentualnie mogę sobie wziąć teraz kolejny korpus, postawić go na chwilę tu. Ok. Tutaj będę mógł ze dwie ramki wyciągnąć i zobaczyć, jak to się ma. Czy przyniosły mi tu miodu, czy nie. Odymmy je troszkę. To, co sobie nadbudowały, czyli to jest jakiś łącznik pomiędzy tym korpusem a półkorpusem, to ja im to tutaj zdemontuję. Ok. Usunę troszkę nadbudówki, tak żebym mógł w miarę czysto pracować i żeby mi się ramki przesuwały w moim ulu. Ok. No i teraz możemy startować. Zobaczmy, jaka jest sytuacja w naszej wieży, w naszym tak zwanym, w tak zwanej naszej miodni. Co tu się dzieje? No tutaj jest tak, że węza jest odbudowana. Mają trochę miodu. W tej grupce środkowej siedzą i go wyjadają. Ok. Tutaj natomiast też mają troszkę miodu, nie za dużo. No i siedzą i też go podpijają, widać. Nie ma tutaj za dużo, ale coś by można może z tej ramki można by... No nie, tu nie ma co wirować. Możemy tą ramkę włożyć z powrotem. Żeby nam było lżej, włóżmy sobie ją tutaj. Zobaczmy kolejną.
No, tutaj górna część jest zamiodowana. Tutaj sobie też dorzucają. Więc też jest podobna sytuacja jak w poprzedniej ramce. Czysta węza. 1/3 ramki jest miodu. Ok. Zobaczmy kolejną rameczkę. Tutaj też jest podobnie. Widać, że idą z góry na dół. Też tam sobie coś zamontowały miodu. Tutaj również. Nie tyle go zamontowały, co już wzięły i zaczęły zasklepiać miód. Czyli taki już jest gotowy. No i tu się można by zastanowić, czy warto brać, ściągać im ten miód, czy nie. Czy one jeszcze doleją ten miód, czy jeszcze jest teraz, nie wiem właśnie, czy ta akacja jeszcze jest, czy ona się skończyła, czy teraz już lipa wchodzi, czy coś kolejnego. No to się nad tym się można by jeszcze zastanowić i ewentualnie odczekać, aż coś jeszcze doniosą. Tutaj również górna część tej ramki jest omiodowana. No tutaj też trochę więcej. Tutaj gdzieś połowa ramki jest miodu. Myślę, że to na razie złożę. Ewentualnie dokonam telefonu do szwagra. Dopytam go, czy warto coś wybierać tego miodu, czy nie. Czy warto go odwirować, czy im zostawić. Bo to jest tak, jak mówiłem wcześniej, że teraz jest taki przyniesiony miodek, a za jakąś tam chwilę znowu inny doniosą. Kolejną jakąś roślinkę, która inaczej tam później kwitnie. No tu też jest miodek widać, nie? Nie jest to pełna ramka, no ale jest. Też widać, że siedzą w tym miodku i go jedzą. No tutaj podobnie. No ta ramka to by się, można i powiedzieć by, żeby się nawet i nadała do tego, żeby ją odwirować. No ale z tej strony z kolei no nie jest pełna. Dobra, na razie to włożę. Nic nie stoi w moim przypadku na przeszkodzie, żebym wyciągnął te ramki, choćby jutro. I jutro je odwirował, nie?
Ewentualnie tam za 2 dni. W środę, albo na przykład pod koniec tygodnia. Bo mogę przecież wyciągnąć tutaj, mam kratę odgrodową, matka jest na dole, to nic by się nie działo. No, tutaj też jest super czysto, czyli też jest sam miodek. No i podobnie tutaj. Myślę, że tą ramkę to mógłbym spokojnie odwirować, czyli zrzucić tą pszczołę. Tą ramkę mógłbym wziąć do zwirowania. Może nie jest pełna miodu, ale jak już teraz odwiruję, to będę miał chwilę spokoju na to, żeby ewentualnie odwirować kolejny miód tam, nie wiem za ile, za 2 miesiące, albo to już będzie ostatni miód typu spadziowy. Ostatnio na zebraniu pszczelarskim już były rozmowy na temat już zaczynania powoli przygotowywania się do czego? Do przygotowywania się do zimy. Kurczę blade. Położę sobie tą, jakby sobie tą ramkę tutaj spróbować ją położyć. Aha, bo to mam pół korpus. Dobra, postawimy tą ramkę. Oprzemy ją tutaj w ten sposób. W ten sposób ją tutaj. Nie, musimy ją tutaj tak jakoś oprzeć. No nie mam już do czego układać tych ramek. Dobra, zobaczmy kolejną. Ta jest, widać, to jest ciemne ramki, czyli wydaje się, że tutaj było co? Tu był czerw. I zadanie było takie, żeby czerw się wygryzł i żeby pszczoły przyniosły do tej ramki miód, żebym to odwirował i ewentualnie ramkę mógł wtedy usunąć, nie? No i można powiedzieć, że czerw się wygryzł, bo ramka jest pusta, prawda? Ramka jest pusta. Czyli taka, którą mógłbym